To nie było tu, to musi być tu.
Co on ci zrobił?
Popsuł mi kask.
Ty, no wyjęła, rozumiesz, kask i teraz mówi, że popsułem jej kask.
Naprawdę. Ile mamy do startu?
5 minut. Szybko, jak w F1.
Co ty dobrego jesz, Gosia?
Odsuń się.
Dobra, no, zależy, o co pytasz.
Jak tam? Pogodę.
A o pogodę to zajebista. A jak nie o pogodę, to generalnie też jest git. Jechaliśmy sobie na Nowej Oponie, wyjechaliśmy jako pierwsi. Tor był trochę brudny, ale pogoda była zajebista. A potem inni wyjechali, jak już pogoda nie była aż tak super, ale tor był czysty, więc wyszło na jedno. Teraz idziemy się zważyć. Ja przytyłam, od razu mówię. Na wody nabrałam. No i tak. I patrzcie, jakie praktyczne zastosowanie maseczki, widzicie? Nowy hit, tak, zużytej, nie?
Petite là. Même pas viens dire bonjour celle-là.
Moi drodzy, nagrywasz cały czas? Dobra, podsumowując, drugi wyjazd na tor było bardzo fajnie. Pogoda zrobiła się jeszcze cieplejsza, słońce bardzo wysoko świeciło, w związku z czym temperatura była 20, w ogóle 8 stopni, także mega ciepło. No ale ogólnie jest git, troszkę też tak guma była bardziej przyczepna, mamy dwie mieszanki na torze i Michelin i Pirelli. No i nie wiadomo, o co chodzi, ale nie chcą współpracować ze sobą. No ale odnaleźliśmy się w tym całkiem spoko, ponieważ szóste miejsce z czasem 34,7, do pierwszego miejsca chyba 4 dyszki, a już do trzeciego miejsca niecała dycha. Szukamy, szukamy tego czasu, jutro rano kwali, także no, to tyle z mojej strony.
Co tam, modelko?
Jak wyszłam?
Oczy mrużyłaś.
Co?
Oczy mrużyłaś.
Nie ma szans. Mam takie, kurde, zabrakło mi takiego fancy słowa na okulary, takie szkła, wiesz, że mi zasłania nawet boczny vlog. Idziemy.
Moi drodzy, jesteśmy po czasówce i po pierwszym wyścigu. Koniec jeżdżenia na dzień dzisiejszy, jakim jest właśnie świąteczna, wielkanocna niedziela. W zasadzie jedno i drugie ukończone na P8. Kwalifikacje były bardzo ciasne, bardzo wyrównane. Miałam zmarnowane dwa kółka przez osoby, które zrobiły czas wcześniej. Nic nie ma co rozpamiętywać. I start był również z 8. miejsca. Sam moment startu był naprawdę fenomenalny, chociaż był start bardzo, bardzo wolny. Po raz pierwszy startowaliśmy, normalnie startujemy sobie z dwójki, a teraz startowaliśmy z jedynki. Ale bardzo dobra reakcja i fajnie, że byłam na tej jedynce, bo autko miało zdecydowanie więcej tego momentu, dzięki czemu awansowałam na szóste miejsce. Przymierzałam się do piątego, ale niestety zawodnika postawiło troszkę, sponiewierało go. To było tuż przed wyjściem na prosto, musiałam odpuścić gaz. No i wtedy wyprzedziło mnie dwóch delikwentów no i tak, przez to, że jakby <laughs> na prostą wyjechałam na pół gazu, no to na końcu prostej byłam niestety nigdzie. I tak też ten wyścig ukończyłam na ósmym miejscu. Na początek tempo było fajne, tempo było równe. W drugiej połowie trochę puściły opony, samochód stał się mniej przewidywalny, bo i wyjeżdżał przodem w szybszych sekcjach, a z kolei w wolniejszych zakrętach ten tył był taki bardzo nadsterowny. Także tak, no trzeba znaleźć gdzieś 3 dychy na kółku i będziemy w domu. Ale punkty są, wszystko dojechane bez żadnych przygód, także czekamy na jutro. Jutro ponownie kwalifikacje i wyścig.
Bye bye, thank you very much.
Goodbye. See you soon.
Here.
Goodbye.
Bye guys, see you soon. Have a good race.
See you soon. Yes, you too. Bye.
Bye bye, professor.
Moi drodzy, żegnamy się z torem Nogaro, przemieszczamy się do Magny-Cours i do zobaczenia w kolejnym odcinku. O Boże, ale fajnie!